Cześć, dzisiaj na przykładzie mojego auta Audi A4 B9 wymienimy sobie klocki w tylnej osi. Znajduje się tam hamulec elektryczny. Pokażę, jak procedurą serwisową otworzyć zaciski. Taką procedurę można wykonać w każdym aucie z elektrycznym hamulcem z grupy VAG. VCDS podłączony, auto odpalone. Musimy pamiętać o tym, żeby mieć spuszczony ręczny. Przechodzimy do wybór sterownika. Teraz VCDS łączy nam się z sterownikiem silnika. Następnie ABS hamulce. Teraz klikamy sobie dostęp upoważniony. Przepisujemy kod, czyli 4 0 1 6 8. Zatwierdzamy. Następnie nadstawy podstawowe i przechodzimy do rozpoczęcie trybu wymiany okładzin i klikamy idź. I teraz nam się zaciski otwierają. Auto już mamy zabezpieczone. Bierzemy się za podnoszenie auta do góry. Ja niestety muszę się wspomóc lewarkiem, ale wy to możecie zrobić na podnośniku, jeżeli macie, lub tak jak ja, trochę się pomęczyć, trochę poklęczeć i zrobić to pod domem. Podnosimy auto. Próg nie wpadł? Nie wpadł jeszcze. Dobra, auto podniesione. Musimy tutaj wyjąć w moim przypadku korki dekoracyjne, że tak powiem, do śrub. O, już mamy. Klucz, odkręcamy koło. Klucz, którego używam, to Metabo. Polecam. Duża moc. Bardzo ułatwia pracę. No i koło już mamy odkręcone. I teraz z tyłu klucz 13 i odkręcamy zacisk. O kurczę.
Poszło. A już widzę, że tutaj musimy sobie zblokować płaskim kluczem. Też chyba 13 albo 15. Myślę, że to będzie 15 w tym wypadku. O, jeszcze większy. 17. I odkręcamy zacisk. I na dole to samo. O. Powiem wam, że auto jest z 2016 roku. Jak na 9 lat, to stan tutaj jest w bardzo dobrym stanie. Miałem porównanie z Fordem Transitem Connect. To tam już zacisk nadawał się do wymiany. Tutaj nie widać tej tak korozji. Dobra, zacisk mamy już luźny. Ja sobie tutaj przygotowałem trytytki. Ja sobie go gdzieś tutaj podwiesić, żeby on nam tutaj nie przeszkadzał. A nawet nie muszę. Bardzo dobrze to wygląda. Teraz wyciągamy klocki. Teraz sobie porównamy to z nowymi klockami. W bardzo dobrym stanie są. Klocki, które wybrałem, to ATE. Takie jak były. Stwierdziłem, że fajnie hamują. Dlaczego już wymieniam klocki? Stwierdziłem, że wymienię i będę miał po prostu to z głowy, a na pewno to wpłynie na plus. Jeszcze było mięsa, jak widać tutaj, porównując do tych, ale ja jestem taki, że wolę zapobiegać niż leczyć. Wziąłem sobie wkrętareczkę z takim włosiem. Warto tutaj te prowadniczki po prostu wyczyścić.
Tymczasem oczyszczamy sobie tarczę zmywaczem uniwersalnym. Przecieramy, żeby nam tutaj żaden tłuszcz nie został. I bierzemy się, jak to w grupie Volkswagena, do wkręcenia tłoczka w zacisku. Tutaj widzę, jest nowy typ. Zobaczymy, jak to będzie szło. Kurde, zaraz się okaże, że nie mam takiego. Musieli coś zmienić. Ale myślę, że damy radę. O, już może być problem. Może coś takiego? Nie da rady. Spróbujemy to zrobić szczypcami. Tutaj widzę, że czujnik też mam. Ale zobaczymy. Może wejdzie? Teraz klocki. Czym one się tutaj różnią? Tak, jedno jest miejsce na czujnik. To będzie z tej strony. I wkładamy klocuszek w drugą stronę. A, dosyć ciasno tu wchodzi. O, i weszedł. Druga strona. I bierzemy zacisk. Nakładamy go. A jednak będzie trzeba wkręcić. Teraz w którą stronę? Chyba w tą. To może ręką spróbuję. No, idzie ręką. Z tego względu, że nie mam odpowiedniego narzędzia, użyjemy sobie żaby. Zobaczymy, czy to żabą wkręcimy. Tak, tylko delikatnie trzeba uważać, żeby nie uszkodzić gumki. No i wkręcamy.
Tak, wchodzi już coraz głębiej. Aj, delikatnie. Żeby nic nie popsuć. Teraz nie chcę wejść. No nie idzie. Co jest grane, kurde? Co tu jest grane? Może to wcisnąć trzeba. No zobaczymy. Tak, to się wciska tutaj. A widzicie, kurde. Wymyślą coś innego i potem tak to jest. O, dużo nie brakowało. O, trzeba było wcisnąć. Takim zwykłym. O, i teraz nakładamy sobie. Hamulec ładnie siadło. Zacisk. Tu mamy w zestawie nowe śruby. Dwie. O, patrzcie, jakie fajne rozwiązanie. Nie dosyć, że na trzynastkę, to jeszcze w razie co na Torxa, jakby się śruba obrobiła. I wkręcamy tutaj. No i co? Klocki wymienione. Możemy sobie założyć teraz koło. Ja jeszcze tutaj przed założeniem posmaruję sobie taką pastą, żeby już lada moment po prostu lżej mi się koło ściągało. Tak, z grubsza. Też nie za dużo, żeby zaraz nam tutaj to nigdzie nie wypływało. Na pewno wpłynie tutaj, że nie będzie nam to korodować. Tak, z grubsza. Myślę, że będzie w porządku. Nawet ładnie wygląda. I zakładamy koło.
A na razie lekko. Puszczamy na dół. Teraz jeszcze dociągniemy sobie kluczem koło. Nie ufam aż tak bardzo tym darom. No i dobra. I zaślepki koło. I to tyle, cała filozofia. Zaraz zrobię z drugiej strony tak samo. Ja już nie będę Wam tego nagrywał. Pokażę Wam, jak później w VCDS-ie zakończyć tą procedurę i zacisnąć zaciski. Widzimy się za chwilę. Kiedy już klocki mamy wymienione, przechodzimy do nastaw podstawowych i klikamy zakończenie trybu wymiany okładzin i klikamy idź. I teraz zaciski nam się zaciskają, układają się do nowych klocków. Gotowe, zakończono poprawnie i to wszystko. Po całej już procedurze, kiedy nam zaciski się zacisną, warto skontrolować tutaj poziom płynu hamulcowego, czy aby nie jest go za dużo. Jak widzicie, u mnie jest tak, jak powinno być. No i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że każdy jest w stanie sobie poradzić z taką podstawową sprawą wymiany klocków w aucie. Jeżeli się podobało, łapa w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i widzimy się w następnym filmie. Cześć!